Wstęp do materiału filmowego z regionu, szybko zmieniające się kadry na temat aktualności, inwestycji i rozwoju, sportu i turystyki, dziedzictwa narodowego i gospodarki. Nagroda dla siostry zakonnej, Łazik marsjański, statuetka wędrowca świętokrzyskiego, rynek miejski z lotu ptaka, spotkanie młodzieży w sali konferencyjnej.
Zainaugurowano rok kulturalny i sezon artystyczny 2021-2022. Podczas uroczystości w Muzeum Narodowym w Kielcach marszałek województwa Andrzej Będkowski i przewodniczący sejmiku Andrzej Pruś wręczyli Świętokrzyskie Nagrody Kultury. Uhonorowano 12 laureatów. Honorową Nagrodę Kultury przyznano Chęcińskiemu Uniwersytetowi Trzeciego Wieku oraz muzykantowi Władysławowi Pedryczowi. Samorządowcy oraz przedstawiciele placówek medycznych z regionu rozmawiali na temat realizowanego projektu informatyzacji placówek medycznych województwa świętokrzyskiego InPlamed. Liderem projektu współfinansowanego z unijnych środków jest samorząd województwa.
Mówi marszałek Andrzej Będkowski.
Projekt, którego wartość to ponad 66 milionów złotych. Dotyczy on 8 placówek samorządu województwa i 12 placówek terenu województwa, przede wszystkim szpitali powiatowych. Po okresie pandemii widzimy, że ten programy informatyczne, to uzbrojenie placówek w takie systemy pozwala zdecydowanie poprawiać jakość obsługi pacjenta.
Organizatorem konferencji, która odbyła się w Świętokrzyskim Centrum Onkologii, był Departament IT Urzędu Marszałkowskiego Województwa Świętokrzyskiego. Studenci kieleckich uczelni, reprezentanci samorządów uczniowskich i kół naukowych szkół średnich oraz uczniowie klas ósmych szkół podstawowych wzięli udział w zorganizowanych w ramach Dni Ekonomii Społecznej warsztatach i prezentacjach z udziałem przedstawicieli biznesu i nauki. Jednym z wydarzeń była debata Kawa z ekspertem, którą poprowadziła wicemarszałek Renata Janik.
Mówi wicemarszałek Renata Janik.
Młodzi ludzie, którzy są u progu wybierania po pierwsze szkoły średniej, po drugie studiów wyższych, mogli się spotykać z biznesem, z samorządowcami, aby móc rozmawiać w tym przypadku o rozwoju naszego regionu, województwa świętokrzyskiego.
Inicjatywa Dni Ekonomii Społecznej realizowana jest przez Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej Urzędu Marszałkowskiego w ramach projektu Świętokrzyska Ekonomia Społeczna ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego. Podczas 23. Wojewódzkich Obchodów Światowego Dnia Turystyki przyznano statuetki Wędrowca Świętokrzyskiego oraz Superwędrowca Świętokrzyskiego.
Mówi Andrzej Pruś, przewodniczący Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego.
Samorządy, organizacje, ale także prywatne osoby będziemy mogli dowartościować w zakresie ich wkładu w rozwój turystyki, bo to wszystko jest związane z rozwojem ziemi świętokrzyskiej.
Mówi marszałek Andrzej Będkowski.
Świętokrzyskie jest bogate ludźmi, ale jednocześnie bogate jest miejscami, które są atrakcjami turystycznymi i widzimy to, że coraz więcej osób Zatrzymuje się w naszym województwie.
Mówi członek zarządu województwa Tomasz Jamka.
Mamy wiele pięknych atrakcji turystycznych, które chcemy promować i pokazać wszystkim mieszkańcom nie tylko naszego regionu, ale także naszego kraju. Także zapraszamy wszystkich do zwiedzania.
Najlepszym przedsiębiorstwem turystycznym zostały baseny tropikalne Binkowski Resort, a osobowością turystyczną dr Andrzej Józef Rębalski. W kategorii atrakcja turystyczna nagrodzono tężnię solankową w Busku Zdroju. Wędrowce trafiły także do miasta i gminy Wiślica oraz lokalnej organizacji turystycznej Partnerstwo Ziemi Sandomierskiej. W gronie zasłużonych dla świętokrzyskiej turystyki znalazła się także Geonatura Kielce, nagrodzona superwędrowcem. Samorządowcy oraz pedagodzy szkolni rozmawiali na temat psychospołecznych konsekwencji pandemii COVID-19 oraz możliwych rozwiązań. Spotkanie w Wojewódzkim Domu Kultury otworzył wicemarszałek Marek Bogusławski.
Mówi wicemarszałek Marek Bogusławski.
Mamy pandemię COVID-19, czwartą falę. Rodzi to różne skutki zdrowotne, w tym skutki w zakresie psychiki u dzieci i młodzieży. Chcemy właśnie rozmawiać o możliwościach pomocy tym młodym pacjentom.
Konferencję zorganizował Departament Ochrony Zdrowia Urzędu Marszałkowskiego Województwa Świętokrzyskiego. Ochotnicza Straż Pożarna w Zagajówku otrzymała nagrodę w kategorii Ochrona Środowiska i Ekologia w ogólnopolskim konkursie Floriany 2020 zorganizowanym przez Związek Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej oraz redakcję miesięcznika Strażak. Gratulacje zwycięzcom złożył marszałek województwa świętokrzyskiego Andrzej Będkowski. Obradował Młodzieżowy Sejmik Województwa Świętokrzyskiego. Radni dyskutowali m.in. o organizacji konferencji dotyczącej przedsiębiorczości młodych, konsultowali projekt programu regionalnego Fundusze Europejskie dla Świętokrzyskiego oraz zaopiniowali projekt Statutu Młodzieżowego Sejmiku. Obradom przewodniczyła radna Weronika Kurdybacha, a dyskusji przysłuchiwał się przewodniczący Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego Andrzej Pruś. Już wkrótce znacząco poprawi się komfort podróżowania w powiecie pińczowskim. Powstanie nowoczesny dworzec, a na trasy wyjadą nowe autobusy. Będzie można także korzystać z miejskich rowerów. Marszałek Andrzej Będkowski oraz burmistrz Pińczowa Włodzimierz Badurak podpisali umowę na dofinansowanie projektu. W spotkaniu wzięli także udział poseł Michał Cieślak oraz radny sejmiku Maciej Gawin.
Mówi marszałek Andrzej Będkowski.
Mobilność miejska jest bardzo istotnym elementem poprawiania infrastruktury, poprawiania takiego i bezpieczeństwa, i komfortu życia mieszkańców.
Wartość całkowita inwestycji to ponad 8,5 miliona złotych, z czego dofinansowanie unijne to blisko 6,5 miliona złotych.
Między innymi o roli regionów w finansowaniu innowacji w latach 2021-2027 rozmawiano podczas siódmego Kongresu Klastrów Polskich. W wydarzeniu, które odbyło się w formule hybrydowej, uczestniczył marszałek województwa świętokrzyskiego Andrzej Będkowski. W nowym okresie programowania rola regionów w kształtowaniu i wspieraniu polityki innowacyjności ma być znacząca, między innymi dzięki planowanemu wsparciu dla klastrów, które będzie przewidziane w regionalnych programach operacyjnych województw.
Zakończenie materiału filmowego z regionu. Szybko zmieniające się kadry na temat aktualności, inwestycji i rozwoju, sportu i turystyki, dziedzictwa narodowego i gospodarki. Plansza końcowa Urząd Marszałkowski Województwa Świętokrzyskiego www.świętokrzyskie pro, rok produkcji 2021.